Siema. Nie bądźcie niewolnikami ludzi. Skąd pochodzi ten cytat? Proste, z Biblii. Słuchajcie, już wam mówię. To jest pierwszy list do Koryntian, 7 rozdział, 23 werset, a w całości brzmi: drogoście kupieni. Tu chodzi o krew Jezusa Chrystusa i Jego śmierć. Nie stawajcie się niewolnikami ludzi. I jeszcze jeden szokujący werset, dla co po niektórych dam. Nie chodzi bowiem o to, aby inni mieli ulgę, a wy obciążenie, lecz chodzi o równość. Bardzo mi się te wersety podobają i one są mega relacyjne. I myślę, że Duch Święty, jak dawał natchnienie Pawłowi, apostołowi Pawłowi do napisania tego, miał też to na uwadze. Inny werset oczywiście mówi, że mamy stawiać innych ponad sobą i okazywać szacunek jak najbardziej. Natomiast co wynika z tych wersetów? Nie powinniśmy zgadzać się na relacje, w których notorycznie, systemowo jesteśmy traktowani jako gorsi, zasługujący na mniejszy szacunek. Bo czym innym jest to, że ja będę uważała innych za godniejszych od siebie, za wartościowszych, może nie za wartościowszych, ale będę prześcigała, tam jest może inaczej, jest powiedziane, prześcigajcie się w oddawaniu sobie szacunku. I jeżeli to ode mnie wynika, to ja z wielką chęcią będę prześcigać się z innymi w oddawaniu im szacunku. To jest świetne, to jest pięknie napisane. Natomiast jeżeli jest osoba, która notorycznie ma problem z tym, że tobie czy mnie należy się taki sam szacunek jak im, to na to mam jeszcze trzeci werset, co po niektórych to potrząśnie, ale brzmi on: nie rzucajcie pereł przed wieprze. Tak, moi drodzy, tak. I myślę, że Jezus na pewno nie miał na myśli tego, że kupimy garść pereł i będziemy przed świnki rzucać. Tylko chodzi o coś głębszego. Po prostu nie gódź się na żadną relację, w której ty z automatu jesteś osobą umniejszoną. Gdzie jest jedyna taka relacja, w której jakby prawa i możliwości jednej strony są dużo większe i powinny być większe niż tej drugiej, to jest rodzicielstwo. Rodzic zawsze ma ustalać zasady, rodzic jest tym, który panuje nad tym, co się dzieje u niego w domu, a nie dziecko. I to jest zdrowy układ. Niezdrowy jest, i to powiem z tytułu bycia nauczycielką, że bardzo niezdrowy układ, wręcz chory jest, kiedy jest Równomierny podział, kiedy zdanie dziecka jest tak samo ważne jak zdanie rodzica lub jeśli jest większe. To doprowadza do dysfunkcji w domu, bo rodzic ma być rodzicem, a nie funflem. Dziecko ma kumpli. Ma kumpli i ono sobie znajdzie kumpli. Rodzic ma być rodzicem, a to, że w przyjacielski sposób wysłucha, to jest element bycia rodzicem. Natomiast rodzic ustala zasady i trzyma się ich egzekwowania. I tu jest amen. Każdy, kto ma inne zdanie, no niestety swoją własną zgubę sobie szykuje, ale to jest wasz wybór. Mówię to jako nauczyciel i mówię to jako człowiek czytający Biblię, bo o wychowaniu też jest w Biblii napisane. Natomiast wracam do tych wersetów. Tu jest jasno napisane, żeby nie doprowadzać do relacji, w której stajemy się czyimś niewolnikiem. Czyli to nie musi być, to nie chodzi o niewolnictwo w takim bardzo dosłownym znaczeniu, bo teraz oprócz niewolnictwa finansowego pod kątem, że nabieramy kredytów, które trzeba spłacać i godzić się z tym, że na pewne rzeczy trzeba będzie przymykać oko, bo walczymy o stałe zatrudnienie. Dlatego też zaciąganie kredytów nie jest Bożym rozwiązaniem, ale to na inną okazję, to zresztą to już było. Idziemy do relacji. Jeżeli jest związek, relacja, przyjaźń dwojga osób, to zdanie jednej i drugiej strony ma być tak samo ważne. Dlatego jest to trudne. Bo słuchajcie, ja w moim otoczeniu mam jedno małżeństwo, które jest ze sobą 50 parę lat. Jasne, są. Ale tam jest układ taki, mąż decyduje, a żona jest absolutnie pozbawiona siebie i swojej osobowości i zgadza się na wszystko, co rozkaże mąż. I czy patrząc na to, takie małżeństwo jest trudne? Myślę, że nie. Jeżeli jedna osoba jest zawsze uległa, jedna osoba się zawsze zgadza, jedna osoba zawsze swoje zdanie schowa do kieszeni i przystanie na zdanie tej drugiej osoby, to takie małżeństwo nie jest trudne, przynajmniej dla tej strony, która rządzi. O co chodzi? Cała sztuka polega na tym, aby obie strony relacji były tak samo szanowane, tak samo ważne, aby nikt nie był ignorowany, lekceważony, tłamszony i pozbawiany możliwości decydowania. I o to chodzi. I po prostu naprawdę wstrzymajcie się, wstrzymajcie się. Tak, powiem inaczej. Jeżeli ceną twojej relacji, jakiejkolwiek, ogólnie przyjaźń, miłość, w jeden wór to wsadzę, jest to, że ty masz wiecznie ulegać, ty masz wiecznie się podporządkowywać, ty masz rezygnować z szacunku do siebie, ty masz rezygnować z godności, ty masz rezygnować z prawa do odpoczynku, do wytchnienia, do relaksu. To ty masz lecieć i zaspokajać pomysły, potrzeby i pragnienia wszystkich innych. I to ty jesteś dawcą, to cena ta jest za duża. To nie jest Boża relacja. I ja wiem, że to jest może szokujące dla wielu, którzy są przyzwyczajeni do takiego właśnie w chrześcijaństwie podejścia. Ty masz się dostosować, ty masz się podporządkować i ty masz z tym żyć. I tak ma być, bo Bóg tak chciał. Nie. Właśnie Biblia pokazuje, że Bóg wcale tak nie chciał. Wcale tak nie, że ja już nie wspomnę w ogóle o przypowieściach Salomona, bo to już jest w ogóle epopeja narodowa, jakby to zacząć analizować. Ale nie, ty nie masz być niewolnikiem ludzi. Relacje są ważne, są piękne, Bóg je nam dał, żeby nasze życie było, no, nie wyobrażam sobie życia bez relacji z innymi, tak? Co to by było za życie w odosobnieniu? Nie o to chodzi, ale chodzi o to, żeby do relacji przede wszystkim zrozumieć, że ty jesteś tak samo godna tego wszystkiego, co ty dajesz komuś. Więc jak dajesz komuś szacunek, troskę, wsparcie, poczucie bezpieczeństwa, zaangażowanie, wyciągniętą dłoń pomocną, naprawdę bycie, to wsparcie w dobrych i złych chwilach, to zrozum człowieku, kobieto i mężczyzną, że ty zasługujesz na dokładnie to samo. Dokładnie to. Dlaczego? Bo jesteś człowiekiem. I jeżeli jesteś w stanie dać z siebie takie piękne rzeczy, takie piękne, ciężko nazwać to rzeczami, ale wiecie, o co chodzi. Jeżeli ty jesteś w stanie dać z siebie takie coś drugiej osobie, to jakie jest przeciwwskazanie, żebyś ty miał bądź miała tego nie dostać? I z tych wersetów nie wynika, że mamy się zamknąć w domu i być samotnikami, tylko że mamy naprawdę być selektywni w wybieraniu osób do przyjaźni i do małżeństwa. I to, że ktoś był z tobą 10 lat, 12 czy 15 w relacji, w przyjaźni, gdzieś tam w przyjaźni z jego perspektywy, Wcale nie oznacza, że ty musisz to kontynuować. Oczywiście warto się porozumieć, warto wyjaśnić, co cię boli, czego oczekujesz, ale bardzo duża ilość relacji jest w naszych życiach tylko dlatego, że zaczęła się dawno, dawno temu. Ktoś zaczął chodzić ze sobą do szkoły podstawowej, potem do gimnazjum, potem do liceum i ci ludzie uważają, że się przyjaźnią. A tak naprawdę jest jedna osoba, jest pan i jest niewolnik. I przestańcie tłumaczyć sobie, że taka jest Boża wola, bo nie jest. A to, że ty się dajesz, szatan też próbował Jezusa oszukać, manipulując Pismem Świętym. To jego broń.